Drodzy seniorzy, to co właśnie wydarzyło się w Sejmie może być jednym z najważniejszych momentów dla waszych portfeli i codziennego życia. Właśnie ogłoszono nowe świadczenia, które, jak twierdzą posłowie, mają całkowicie odmienić sytuację osób starszych w Polsce. Mówimy tutaj nie tylko o zwykłej podwyżce emerytury, ale o całym pakiecie rozwiązań, które mają realnie poprawić bezpieczeństwo finansowe i jakość życia milionów polskich seniorów. Zastanówcie się przez chwilę, przez lata słyszeliśmy obietnice, które często kończyły się na papierze. Tym razem jednak zmiana jest oficjalna i już wkrótce zacznie wchodzić w życie. Wiele osób pyta, co to oznacza w praktyce? Czy będą to dodatkowe pieniądze na konto? Czy nowe zniżki na leki? A może wsparcie w rachunkach i usługach medycznych? Prawda jest taka, że mówimy o szeroko zakrojonej pomocy, której celem jest ulżenie codziennym wydatkom osób starszych, szczególnie w czasach, gdy inflacja i rosnące koszty życia uderzają najmocniej właśnie w seniorów. Nie chodzi tu tylko o suche liczby, ale o realny wpływ na to, jak będzie wyglądać wasze życie. To może oznaczać mniej stresu przy opłacaniu rachunków, większą niezależność finansową i przede wszystkim poczucie, że po latach ciężkiej pracy państwo zaczyna traktować seniorów poważnie i z należnym szacunkiem. Dlatego zostańcie ze mną do końca tego materiału, bo krok po kroku wyjaśnię, jakie świadczenia dokładnie zostały zatwierdzone, kto może na nie liczyć i jak można je uzyskać. Nie chcecie tego przegapić, bo te informacje mogą realnie wpłynąć na waszą przyszłość. A zanim przejdziemy dalej, mam do was ogromną prośbę, jeśli uważacie, że seniorzy w Polsce zasługują na godne życie i takie decyzje są naprawdę potrzebne, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dzięki temu więcej osób usłyszy o tych zmianach i dotrzemy do jeszcze większej liczby emerytów, którzy muszą wiedzieć, co się właśnie wydarzyło. Teraz, skoro już wiemy, że Sejm oficjalnie ogłosił nowe świadczenia dla polskich seniorów, przejdźmy do szczegółów, które naprawdę mają znaczenie. Bo przecież każdy z Was zastanawia się w tej chwili, co to oznacza dla mnie, ile pieniędzy trafi na moje konto i kiedy mogę to poczuć w portfelu. I to są dokładnie pytania, na które musimy odpowiedzieć. Zacznijmy od tego, że mówimy tutaj o pakiecie świadczeń, a nie o pojedynczej wypłacie. To oznacza, że zmiany obejmą nie tylko same emerytury, ale również szereg dodatków, dopłat i ulg, które razem tworzą coś w rodzaju tarczy ochronnej dla osób starszych. Sejm podkreśla, że po raz pierwszy od wielu lat rząd zdecydował się na tak szeroki program, który obejmuje praktycznie każdego emeryta w Polsce, bez względu na to, czy mieszka na wsi, czy w mieście, czy ma wysoką, czy bardzo niską emeryturę. Pierwszym i najgłośniej komentowanym elementem jest podwyżka świadczeń podstawowych. I tutaj mamy do czynienia z czymś, co wielu ekonomistów nazywa historycznym krokiem. Dlaczego? Bo do tej pory waloryzacje, które otrzymywali seniorzy, często były zjadane przez inflację. Owszem, emerytura rosła o kilka procent, ale równocześnie rosły ceny chleba, mleka, prądu czy leków, więc w praktyce wielu z Was nie odczuwało różnicy.
Tym razem jednak zapowiedziano, że podwyżki mają być wyższe niż wskaźnik inflacji, a to oznacza realny zysk. To jest ta różnica, która sprawia, że seniorzy zaczynają wreszcie odczuwać poprawę, a nie tylko papierowe zmiany. Ale to nie wszystko. W pakiecie znalazły się także dodatki celowe, które mają pomóc w konkretnych sytuacjach życiowych. Wiele osób starszych zmaga się z wysokimi rachunkami za energię, szczególnie zimą. Dlatego wprowadzono nowe dopłaty do rachunków, które będą wypłacane automatycznie, bez konieczności składania skomplikowanych wniosków. To bardzo ważne, bo wielu seniorów nie miało siły ani wiedzy, żeby wypełniać dziesiątki formularzy. Teraz pomoc będzie trafiała tam, gdzie jest najbardziej potrzebna, w sposób szybki i prosty. Kolejnym istotnym elementem są zniżki na leki i dostęp do opieki zdrowotnej. To jest temat, o którym mówi się od lat. Seniorzy płacą ogromne kwoty za lekarstwa, a wizyty u specjalistów potrafią być odległe o kilka miesięcy. Nowe świadczenia mają to zmienić. Ogłoszono, że lista darmowych i refundowanych leków zostanie poszerzona, a osoby po 70 roku życia mają mieć gwarantowany szybszy dostęp do lekarzy specjalistów. To oznacza, że nie będziecie już musieli wybierać między zakupem leków a opłaceniem rachunków, a zdrowie stanie się realnym priorytetem państwa. Nie mogę też pominąć faktu, że wprowadzono wsparcie dla osób samotnych. Wiele starszych osób w Polsce mieszka samodzielnie bez pomocy dzieci czy rodziny. I to właśnie te osoby najbardziej odczuwają każdy wzrost kosztów życia. Dlatego w ramach nowych świadczeń pojawia się specjalny dodatek dla seniorów samotnych, który ma zapewnić im dodatkowe bezpieczeństwo finansowe. To ogromny krok, bo wreszcie dostrzeżono grupę, która przez lata była pomijana i zostawiana sama sobie. Wyobraźcie sobie teraz codzienne życie z tymi zmianami. Senior, który do tej pory miał emeryturę w wysokości 1800 zł i z trudem wiązał koniec z końcem, dostaje kilkaset złotych więcej. Do tego rachunki za prąd i gaz są częściowo pokrywane przez państwo, a leki, które do tej pory kosztowały go kilkaset złotych miesięcznie, nagle są darmowe albo mocno tańsze. To nie są małe zmiany, to całkowicie inny poziom bezpieczeństwa, spokoju i komfortu życia. Oczywiście pojawiają się też pytania, skąd na to wszystko pieniądze? I to pytanie zadają nie tylko politycy opozycji, ale też sami seniorzy, którzy mają w pamięci wiele obietnic, które nigdy nie doczekały się realizacji. Rząd zapewnia jednak, że środki są zabezpieczone w budżecie, a dodatkowo część programu ma być finansowana z funduszy unijnych. To pokazuje, że tym razem nie są to tylko słowa, ale realny plan, który już został wpisany do finansów państwa. I tutaj musimy podkreślić coś bardzo ważnego. Te zmiany nie są tylko jednorazowym zastrzykiem gotówki. To systemowe rozwiązania, które mają obowiązywać przez lata. To oznacza, że nie mówimy o 1/13 emeryturze czy jednorazowej dopłacie, ale o trwałym mechanizmie wsparcia dla osób starszych.
I to właśnie dlatego eksperci mówią, że Sejm podjął decyzję, która naprawdę zmienia wszystko. Ale zdaję sobie sprawę, że wielu z Was wciąż ma ogromne wątpliwości. To zupełnie naturalne, bo przez lata przyzwyczailiśmy się do tego, że obietnice polityków brzmiały pięknie w mediach, a później w praktyce znikały gdzieś w urzędniczym gąszczu. Dlatego rozumiem, że pytacie z niepokojem, kiedy to dokładnie wejdzie w życie, czy ja na pewno kwalifikuję się do tych świadczeń, skoro moja sytuacja jest trochę inna niż sąsiada, co muszę zrobić, żeby pieniądze faktycznie trafiły na moje konto, a nie żeby zaginęły w systemie. To są bardzo ważne pytania i właśnie dlatego w tej części materiału postaram się wyjaśnić krok po kroku wszystkie terminy, zasady i warunki, abyście mogli mieć pewność, że nie przegapicie ani jednej złotówki, która się wam należy. Bo wiecie doskonale, że to, co pięknie wygląda na papierze czy w telewizyjnych wystąpieniach, często w praktyce wymaga świadomego działania i znajomości procedur. Na szczęście w przypadku tych zmian pojawiły się bardzo konkretne terminy. To nie jest wizja odległej przyszłości, to nie jest coś, co może się wydarzyć za 5 czy 10 lat. To dzieje się tu i teraz. Już od marca przyszłego roku waloryzacja emerytur stanie się faktem, co oznacza, że pierwsze wyższe przelewy zobaczycie na swoich kontach bankowych właśnie wtedy. Nie będziecie musieli czekać w nieskończoność ani zastanawiać się, czy to się wydarzy, termin został jasno zapisany i potwierdzony. Co więcej, dodatki do rachunków mają być przyznawane już od zimy, a więc w momencie, gdy koszty ogrzewania i energii elektrycznej najbardziej dają się we znaki. Natomiast program zniżek na leki zacznie obowiązywać w drugim kwartale roku, czyli w praktyce jeszcze zanim lato na dobre się rozpocznie. To pokazuje, że zmiany są dosłownie za rogiem i każdy z Was bardzo szybko poczuje ich skutki w codziennym życiu. Ale chcę, żebyście spojrzeli na te decyzje nie tylko przez pryzmat najbliższych miesięcy. Spójrzmy szerzej. Polska starzeje się w błyskawicznym tempie. Każdego roku rośnie liczba osób w wieku emerytalnym, a seniorzy stanowią coraz większą część społeczeństwa. To, jak traktujemy osoby starsze, jest prawdziwym lustrem, w którym odbija się charakter naszego państwa. Bo jeżeli seniorzy żyją w biedzie, w samotności, bez dostępu do podstawowej opieki i z poczuciem, że zostali zapomniani, to cierpi na tym całe społeczeństwo. Ale jeśli seniorzy są szanowani, doceniani, wspierani i mogą liczyć na godną starość, to korzysta na tym każdy obywatel, także młodsze pokolenia. Dlatego właśnie nowe świadczenia nie są żadnym prezentem od rządu, jak niektórzy próbują to przedstawiać. To jest forma sprawiedliwości społecznej, element uczciwego rozliczenia za dziesiątki lat ciężkiej pracy, którą włożyliście w rozwój tego kraju. Wyobraźcie sobie też, jak te zmiany wpłyną na wasze relacje rodzinne. Ile razy w ostatnich latach zdarzyło się, że to wy, mimo własnych trudności finansowych, musieliście pomagać dzieciom czy wnukom? Ile razy zdarzyło się, że senior o skromnej emeryturze wyciągał rękę po swoje oszczędności, aby dopłacić wnukowi do studiów, dorzucić się do czynszu córki czy kupić lekarstwa dla chorego członka rodziny?
Często robiliście to kosztem własnych potrzeb, odkładając zakup leków, ubrania czy wizyty u lekarza. Teraz, kiedy świadczenia mają być wyższe, a codzienne koszty niższe dzięki dopłatom i zniżkom, możecie wreszcie odetchnąć. Możecie spotykać się z rodziną bez tej nieustannej kalkulacji w głowie, możecie zaprosić wnuki na obiad i nie martwić się, że każdy dodatkowy posiłek nadwyręża budżet. To jest ta zmiana jakościowa, której nie da się przeliczyć wyłącznie na złotówki, to jest spokój ducha i radość z codziennych chwil. Nie możemy też pominąć aspektu psychologicznego. Seniorzy w Polsce przez wiele lat mieli poczucie, że są traktowani jak problem, jak grupa, o której mówi się tylko przy okazji wyborów. Zbyt często czuliście się ignorowani, spychani na margines, a wasze potrzeby schodziły na dalszy plan. Decyzja Sejmu jest sygnałem, że wreszcie coś się zmienia. To symboliczna wiadomość, wasze życie, wasza praca i wasz wysiłek mają dla nas znaczenie. I choć dla jednych może to brzmieć jak polityczne hasło, dla was to jest coś dużo ważniejszego, to przywracanie poczucia godności, które dla wielu osób starszych jest równie cenne, a czasem nawet cenniejsze niż same pieniądze. Ale pamiętajcie, aby w pełni skorzystać z tych nowych świadczeń, trzeba być czujnym i dobrze poinformowanym. Nie wystarczy tylko czekać, aż pieniądze same pojawią się na koncie. Trzeba wiedzieć, jakie dokumenty mogą być potrzebne, jak zgłosić się po dopłaty, gdzie sprawdzić listę darmowych leków, czy jak upewnić się, że wasze dane są aktualne w systemie. W dalszej części materiału szczegółowo opowiem, jak wygląda proces przyznawania poszczególnych dodatków i jakie kroki powinniście podjąć, aby nie zostać pominiętymi. Bo każda złotówka, każdy grosz, który wam przysługuje, powinien trafić właśnie do was, a nie zaginąć w biurokracji.